Przygotowuję ten materiał z pełną świadomością oraz premedytacją. Kurde, to okres plotek, przecieków oraz pierwszych informacji na temat nowego iPhone'a. Od dnia premiery każdego iPhone'a już parę miesięcy później zaczynają się pojawiać plotki i informacje na temat nowych urządzeń. Ale zanim przejdziemy do dzisiejszego materiału, jestem Wam winien pewny temat poboczny. Mianowicie, jeżeli ktoś ogląda moje materiały sprzed kilku, być może nawet siedmiu, ośmiu lat, kiedy ten kanał wystartował, wie dobrze, że za bardzo nie chciałem przygotowywać dla Was takich materiałów na temat plotek dotyczących nowych urządzeń od Apple. Natomiast w ciągu ośmiu lat zmieniam się ja. Zmienia się internet, zmienia się YouTube, zmienia się wszystko. Środowisko internetu staje się coraz młodsze, a ja coraz starszy, więc siłą rzeczy muszę podążać za trendami. Albo dopasowujesz się do rynku, albo znikasz. Stety czy niestety. A ja jeszcze nie chcę znikać, bo po prostu lubię to dla Was robić. Ważnym elementem podczas omawiania dla Was lików, przecieków, informacji, plotek na temat nowych urządzeń jest podchodzenie do tego z głową. Z perspektywy czasu zauważyłem, że takie trzy cztery materiały w roku dotyczące nowych urządzeń od Apple wprowadzają więcej dobrego niż złego, bo a. Po pierwsze, są osoby, które są ciekawe informacji na temat nowych urządzeń, które być może z perspektywy kolejnych miesięcy bądź lat kupią. B. Są osoby, które jeszcze nie postanowiły, że wymienią swój dobry albo już dosyć starszy, wysłużony telefon na nowe urządzenie i czekają na nowe informacje na temat nowego urządzenia. C. Od trzech lat przygotowuję dla Was materiały dotyczące spekulacji na temat nowego urządzenia i jak się okazuje, z perspektywy lat, podczas premiery okazuje się, że wiele, ale to wiele informacji, które przekazuję Wam w ciągu roku, potwierdzają się i nie ma żadnych zaskoczeń, wszystko jest jasne, każda osoba wie, czego może się spodziewać i czy w ogóle warto jest wykładać na to pieniądze. Tyle ode mnie, a teraz przejdźmy do rzeczy, bo jak się okazuje, mimo iż minęły dwa miesiące od premiery ostatniego iPhone'a, informacji, które mam Wam do przekazania, jest całkiem sporo. Jak się okazuje, ma to wpływ na potencjalne zmiany w nowych urządzeniach od Apple'a na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jeżeli chodzi o modele, absolutnie niezmiennie w dalszym ciągu będą cztery modele: iPhone szesnaście, szesnaście plus, szesnaście Pro oraz szesnaście Pro Max łamane na Ultra. No i znowu wszystko jest tutaj zależne od tego, w co Apple uderzy, czy zmieni nazewnictwo Pro Maxa na Ultra, czy pozostanie ze starym nazewnictwem. Mówiliśmy już o tym w zeszłym roku, Apple nie zrobiło tego pierwszego kroku, pozostawiając nazewnictwo Pro Max. Natomiast w tym miejscu warto też zaznaczyć, że nikogo z perspektywy kolejnych miesięcy nie powinno dziwić, że we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pojawi się model Ultra. Pamiętajmy, nazwa to tylko nazwa. Oczywiście w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku absolutnie nie mamy co liczyć na nowego iPhone'a mini. Stety czy niestety w tym roku Apple postanowiło wycofać te urządzenia z portfolio, które najprawdopodobniej zostanie zastąpione nowym iPhone'em, nowym iPhone'em S E czwartej generacji, którego ja osobiście spodziewam się na wiosnę dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale o tym wspominałem już w ostatnim filmie. W temacie designu powiem tyle. Nie oczekiwałbym większych zmian bądź rewolucji, jeżeli chodzi o urządzenie. Raczej już przyzwyczailiśmy się na przełomie ostatnich lat, że urządzenia nie tylko od Apple'a, ale od każdego innego producenta nie różnią się drastycznie od wcześniejszych wersji. Jestem nawet więcej niż pewny, że przyszłoroczny iPhone też nie będzie jakoś drastycznie odbiegać od tego wzornictwa, które znamy z iPhone'a dwanaście, trzynaście, czternaście czy w tym roku piętnaście. Jakiś czas temu wyciekło do sieci informacja, jakoby nowy iPhone posiadał dziurkę w ekranie i z całym szacunkiem dla osób przygotowujących te przecieki, ja absolutnie w to nie wierzę, na pewno nie w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Pamiętajmy proszę, że Apple też zapłaciło słono, zapłaciło spore pieniądze, aby móc przygotować cały ten hardware wraz z softwarem, to połączenie, tę hybrydę, dzięki czemu ta dynamiczna wyspa powstała, dzięki czemu mamy ten charakterystyczny design, który od dwóch lat stał się takim znakiem rozpoznawczym jak w ostatnich latach. Od dwa tysiące siedemnastego roku był notch. Więc mam wrażenie, że jeżeli w ogóle taka zmiana nastąpi, na pewno nie będzie to rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, raczej obstawiałbym rok dwa tysiące dwudziesty piąty bądź dwa tysiące dwudziesty szósty, ale jednak ta płynność, to zachowanie aplikacji w tej wyspie pozostanie, po prostu technologia odpowiedzialna za Face I D będzie schowana pod ekranem. Kolejnym elementem, nad którym sobie mogę tylko i wyłącznie spekulować, ale myślę, że jest na to spora szansa, to jest też ostatecznie wycofanie tego pstryczka do wyciszania również w bazowych wersjach iPhone'a szesnaście i szesnaście plus. Zauważmy proszę, że w ostatnich latach Apple coraz więcej elementów, które pojawiają się w modelach Pro, zaczyna wrzucać również w kolejnych latach do tych tańszych wersji. W tym roku były to matowe plecy, był to port U S B C, była to dynamiczna wyspa, więc śmiem twierdzić, że jest wielkie prawdopodobieństwo, że również i w przyszłym roku ten przycisk Action Button zostanie również zastosowany w nowych iPhone'ach szesnaście i szesnaście plus. Pierwsza duża zmiana tyczy się ekranów. iPhony szesnaście i szesnaście plus pozostaną niezmienne, mianowicie przekątna sześć i jeden cala oraz sześć i siedem, natomiast aby odróżnić modele bardziej Pro od tych bazowych, już teraz internet jest zasypany informacjami, że nowy model szesnaście Pro będzie posiadać ekran o przekątnej sześć i trzy cala oraz model Pro Max o przekątnej sześć i dziewięć, czyli o zero przecinek dwa cala większy wyświetlacz. Czy będzie to miało przełożenie jakoś na ergonomię? Może, choć znowu to wszystko będzie zależne od tego, w jakie proporcje Apple uderzy, jak zmieni, zmniejszy, być może jeszcze zmniejszy wielkość ramek, aby jednak te proporcje pozostały i ten rozmiar pozostał jak najbardziej podobny, ale żeby ta przekątna jeszcze nieznacznie urosła. Natomiast absolutnie, jeżeli chodzi o zmiany wyświetlacza w modelach bazowych, tak jak wspominałem, nie mamy co liczyć, w dalszym ciągu będzie przekątna sześć i jeden oraz sześć i siedem. Mówi się również, jakoby iPhony szesnaście posiadały nowe ekrany micro L E D od Apple. Nie będzie to rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, a raczej dwa tysiące dwudziesty piąty. Technologia jeszcze jest ulepszana, jeszcze jest przygotowywana, a Apple raczej nie będzie na siłę starać się wprowadzać zmiany, jeżeli nie jest pewnej jakiejś technologii. Złą informacją, którą również należy przekazać, to to, że najprawdopodobniej, a raczej nawet na dziewięćdziesiąt procent iPhone szesnaście oraz szesnaście Plus nie będą posiadać częstotliwości odświeżania wyższej niż sześćdziesiąt herców. Zatem jeżeli ktoś dotychczas chciał kupić iPhone'a piętnaście oraz piętnaście Plus, ale zahamował się z tym, ponieważ oczekuje, że w przyszłym roku pojawią się nowe modele tańsze w tej bazowej wersji z częstotliwością odświeżania powyżej sześćdziesięciu herców, to może się zawieść i w tym miejscu gorąco zachęcam, jeżeli już jesteś zdecydowany na zakup iPhone'a piętnaście i piętnaście Plus, ponieważ no, mimo wszystko, poza tą częstotliwością odświeżania, tak jak mówiłem w recenzji, to naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre telefony oraz dużo zmian, jakie Apple wprowadziło na przełomie ostatnich lat. I tak, gdyby nie ta nieszczęsna częstotliwość odświeżania ekranu na poziomie tylko sześćdziesięciu herców, uważałbym iPhone'a piętnaście za jeden z najlepszych telefonów, jaki możemy kupić w granicach czterech tysięcy złotych wydany w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. No cóż, nie wszystko wygląda tak pięknie, ale ty albo twój facet może tak wyglądać, a na pewno pachnieć dzięki mojej ukochanej polskiej firmie Cyrulików, od których od zawsze, niezależnie czy jest Black Friday, czy nie ma Black Friday, masz zawsze z kodem nieantyfan dwadzieścia dwadzieścia procent rabatu na cały asortyment. Gorąco zachęcam paść na stronę, bo producent na Black Friday szykuje dodatkowe rabaty. W ostatnim czasie wprowadzając też parę nowości, w tym mydło do golenia rum, wegański kartacz do wąsa bądź brody, czy niezastąpiona linia Bourboneski z nowym szamponem o zapachu whisky i kawy. Oczywiście pamiętajcie, że w zestawie zawsze wyjdzie Was taniej. Katowicka marka prowadzi także sprzedaż hurtową, a i warto też poczytać na temat poradników dla mężczyzn. Black Friday można nie wydawać fortuny, a zrobić sobie bądź osobie bliskiej tani, jakościowy, a co najważniejsze nietechnologiczny i praktyczny prezent na długie miesiące. Serdecznie zapraszam na stronę partnera kanału. Każdego, kto ma brodę, wąsa, długiego, krótkiego, to nie ma znaczenia. Kolejnym tematem oczywiście będzie wydajność. Nowe procesory. Tak, dobrze słyszycie, nowe procesory. Apple w przyszłym roku postanowiło, że nie będzie dawać starszej generacji procesora do nowych, tańszych iPhone'ów szesnaście i szesnaście Plus. Będzie posiadać jedną linię A osiemnaście oraz A osiemnaście Pro, który będzie dodatkowo wspierany dodatkowymi układami graficznymi. Oba procesory mają być przygotowane w trzynanometrowym procesie technologicznym. Oba będą się różnić siłą rzeczy, aby zachować te różnice pomiędzy najwyższą mocą w modelach Pro oraz tę nadal świetną i wysoką wydajnością w modelach tańszych. trzynanometrowe procesory znamy już nie od wczoraj, bo dokładnie od dwóch miesięcy dotychczasowy procesor A siedemnaście Pro znany z iPhone'a piętnaście Pro oraz piętnaście Pro Max jest już w tych urządzeniach. To bardzo wydajny procesor, świetny procesor, ale niestety z racji termiki, rozmiaru urządzenia oraz konstrukcji nie zawsze świetnie radzący sobie z temperaturami, a co też ma przełożenie w kluczowych elementach na samą baterię. Warto w tym miejscu też zaznaczyć, żebyśmy też nie wrzucali na piedestał i nie mówili, jak niesamowicie wydajny jest to procesor. Pamiętajmy proszę, że jak na rozmiar, kompaktowość, to jest bardzo wydajny procesor, ale w dalszym ciągu jest to procesor słabszy, szczególnie w temacie układu graficznego, względem wydanej trzy lata temu M jeden, którą mogliśmy kupić i nadal możemy kupić w Macach stacjonarnych pokroju Macu Mini, w iMacu, w MacBooku Air, w MacBooku Pro, czy chociażby w iPadach Pro. No i to też pokazuje, w jaką stronę podąża Apple, żeby, wiecie, z marketingowego punktu widzenia to będzie wyglądać lepiej.
że też A osiemnaście będzie w tej tańszej wersji, a nie zeszłoroczna generacja. Nawet jeżeli w benchmarkach i w testach syntetycznych, wydajnościowych będzie to dokładnie taki sam procesor, to jednak to A osiemnaście, a nie stary procesor A siedemnaście będzie, jeszcze raz to powiem, w temacie marketingu robić robotę. W temacie aparatów nie oczekiwałbym większych zmian, poza tym nie wiemy na temat tych aparatów zbyt wiele. W dalszym ciągu będą czterdziestoośmiomegapikselowe obiektywy główne. Na pewno w dalszym ciągu modele szesnaście oraz szesnaście plus będą posiadać dwa obiektywy z optycznym zoomem łamane na cyfrowym zoomem. Natomiast ten model najdroższy Pro Max łamany na Ultra, wszystko zależy od tego, jak będzie się nazywać, będzie jeszcze dodatkowo posiadać peryskop, dzięki któremu będziemy mogli jeszcze lepszy, bardziej niestratny zoom. Natomiast model szesnaście Pro, który dotychczas miał i ma zbliżenie trzykrotne, ma mieć już pięciokrotne, zatem znowu tutaj poprawa. Natomiast jeżeli chodzi o całą resztę, mam wrażenie, że tutaj jakichś większych, drastycznych zmian nie zaobserwujemy. Choć w tym miejscu mógłbym się zastanawiać, czy nie fajnie by było, aby również i modele szesnaście Pro, te bazowe, posiadały wersję dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, a kto wie, być może w przyszłym roku albo w kolejnym firma z Cupertino pokusi się o to, aby dać w swoich urządzeniach możliwość nagrywania filmów w osiem K w dwudziestu czterech bądź trzydziestu klatkach. Tu już nie chodzi o samą rozdzielczość, bo jednak ekranów w domach nie mamy zbyt wiele, która obsłuży taką rozdzielczość, ale chodzi nawet o takie kropy. Dla amatorów, którzy chcą sobie nagrać fajne wideo z wakacji albo gdzieś z podróży, gdzieś z wyjazdu, to jednak taki krop robiony przy rozdzielczości osiem K na pewno pozostawi lepszą jakość zbliżenia aniżeli w cztery K, a już na pewno w dziesięć osiemdziesiąt p. Kolejny temat, bateria. Niedawno do sieci, a dokładnie na Twittera, wyciekły informacje na temat nowej baterii w iPhone szesnaście Pro, która, uwaga, będzie minimalnie większa, bo trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć miliamperogodzin względem dotychczasowej piętnaście Pro trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt cztery. Cóż, raczej bym też nie liczył na powiększenie szybkości ładowania, czy to poprzez MagSafe, czy to poprzez ładowanie na kablu, choć mimo wszystko fajnie było, gdyby na przykład pojawiło się takie czterdziestowatowe ładowanie oraz dwudziestowatowe ładowanie MagSafe. Wiecie, tu już nie chodzi o to, bo też nie możemy porównywać identycznie jeden do jednego ładowania Androidów z iOS, bo jednak Androidy posiadają znacznie, ale to znacznie większe ogniwa. Tam ogniwo na poziomie pięć sześć tysięcy miliamperogodzin, a nawet siedem osiem tysięcy miliamperogodzin to raczej jest norma. W przypadku iPhone'ów jest zupełnie inaczej. Zauważmy proszę, trzy tysiące dwieście do trzy tysiące trzysta miliamperogodzin to nie jest duże ogniwo, które w przypadku optymalizacji i działania na Androidzie absolutnie nie wytrzymywałoby tyle, ile wytrzymuje iPhone. Ale znowu tutaj też ciężko porównywać gruszki do jabłek, gra słów, bo jednak optymalizacja pod Androida, a optymalizacja pod iOS to jest zupełnie co innego, więc nie porównujmy, tak będzie najlepiej. Co do nowego iOS osiemnaście, na ten temat nie wiemy zbyt wiele, są jakieś ploteczki, ale moim zdaniem one jest absolutnie jeszcze nie są pewne. iOS osiemnaście na pewno poznamy na W W D C dwa tysiące dwudziestego czwartego w czerwcu, na początku czerwca, potem przez czerwiec, lipiec, sierpień i wrzesień będziemy mogli instalować bety publiczne bądź deweloperskie, a podczas premiery wrześniowej będziemy mogli już oficjalnie zainstalować na swoich urządzeniach. Jeden ciekawi mnie temat niesamowicie.
Mianowicie, rym niezamierzony. pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku weszła w życie uchwała przez Parlament Europejski o akta rynku cyfryzacji D M A, która wymaga od globalnych korporacji tak zwanych gatekeeperów otwarcia swoich platform i usług na inne firmy oraz deweloperów. Firma z Cupertino na ten moment jeszcze nic w tym temacie nie zrobiła. Mówi się, jakoby to miało zostać otworzone w przyszłym roku, w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, natomiast Apple też jest świadomy, że nie może otworzyć się totalnie i nie może dawać możliwości instalowania aplikacji firm trzecich spoza App Store. Dlaczego? Jak nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Pamiętajmy proszę, że Apple jako właściciel App Store pobiera, nie pamiętam już dokładnie, ale chyba piętnaście czy dwadzieścia procent prowizji za każdą transakcję, jaka była dokonywana w App Store. Więc wiadomo, firmie się to nie opłaca. Z jednej strony oczywiście będzie mówione na temat bezpieczeństwa, prywatności. Po części się z tym zgadzam jak najbardziej, bo jednak Apple jest z tego kojarzone. Z drugiej strony to jest robienie dobrej miny do złej gry, bo jednak tutaj mogą uciekać grube miliardy dolarów z takich oto transakcji, które byłyby dokonywane, albo braku transakcji, wiecie, darmowa apka, najlepsza apka, które byłyby dokonywane poza App Store'em. Dlatego też mam nadzieję, że w iOS osiemnaście zostanie to już jawnie wprowadzone i pokazane, na jakich zasadach ma to działać, choć tak jak mówię, to już ma się również pojawić w kolejnych podwersjach iOS siedemnaście w przyszłym roku. Ceny, z tego co się mówi w kuluarach, ceny pozostaną niezmienne. osiemset dolarów, siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów za model podstawowy, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów za model podstawowy Pro oraz tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów za model Pro Max. Oczywiście mówimy tutaj o bazowych wersjach, oczywiście mówimy o Stanach Zjednoczonych, oczywiście do każdej z tych kwot kwot należy doliczyć taksę w zależności od stanu. W Polsce czy w Europie nie wiemy ostatecznie, jak to będzie wyglądać. Doskonałym tego przykładem są ostatnie dwa lata cen iPhone'ów w Polsce. Raz wywindowana cena w górę. Z jednej strony ok, słabszy był kurs, ale z drugiej strony Apple nie patrzy tylko i wyłącznie na kurs. Oni mają swój wyimaginowany przelicznik, bo identyczna cena za Maca w dolarach i taka sama cena za iPhone'a jest w Polsce zupełnie różna. Więc ja raczej jestem pewny, że ceny pozostaną w Stanach Zjednoczonych bez zmian, ale co najważniejsze, że one nie będą miały negatywnego wpływu na ostateczną cenę złotówki, ale to już zależy nie tylko od kursu złotówki, ale od również widzimisię firmy z Cupertino. Premiera na sto procent we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, nawet jeżeli będą jakieś problemy i opóźnienia w dystrybucji, w fabrykach, to konferencja odbędzie się jak należy, a najwyżej zostanie wstrzymana wysyłka tych urządzeń dodatkowy tydzień, dwa, trzy, być może cztery, być może miesiąc, tak jak swojego czasu było to z iPhone'ami dziesięć wydanymi w dwa tysiące siedemnastym roku. We wrześniu był iPhone osiem i osiem plus, a w listopadzie zadebiutował zupełnie nowy, jak na tamte czasy, nowy iPhone dziesięć. I tak, moi drodzy, na ten moment prezentują się wszystkie informacje, jakie możecie wyczytać na temat nowych, potencjalnych iPhone'ów z całej serii szesnaście na przyszły rok.
Ja, żeby utrzymać ten standard, który kontynuuję dla Was od ostatnich trzech lat, chcę przygotowywać dla Was cztery takie filmy w roku. To jest pierwszy film, za trzy miesiące pojawi się drugi z aktualizacjami na temat tych wszystkich informacji, które przekazałem Wam teraz. Potem za sześć miesięcy, za dziewięć jesteśmy w domciu i na premierę raczej już nic nas nie zaskoczy. Moi drodzy, w tym tygodniu powinniśmy zobaczyć się jeszcze dwa razy. Wreszcie w materiale, o który część wiem, ludzi wiem, że dopytuje, piszą do mnie prywatnie: Bartek, kiedy top najbardziej opłacalnych na czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? No spojrzałem sobie w kalendarz, zobaczyłem, kiedy ostatnim razem publikowałem ten film i tak, to już trzy miesiące minęły, więc spodziewajcie się, moi drodzy, topki najbardziej opłacalnych na czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wiem, jest to okres świąteczny, wiem, że część z Was chce wymienić już swój smartfon, więc spokojnie, czwartek, piątek będzie. Oraz w niedzielę materiał na temat dwóch miesięcy z iPhone'em piętnaście Pro, jakie zmiany nastąpiły, bo tych zmian ewidentnie zostało wprowadzonych sporo i uważam, że warto jest dopełnić tę recenzję sprzed dwóch miesięcy o taki materiał, żeby dać jasny ogląd ludziom, potencjalnym klientom tego telefonu, czy warto już kupować to urządzenie, czy też nie. Bo ja się tam troszeczkę poznęcałem na tym, na temat tego urządzenia, znaczy ja się znęcałem na temat swoich, znaczy mojego i, i żony egzemplarza. Ja nie mówię, że każdemu te urządzenia tak działają, ale ja nie będę, wiecie, oceniać telefonów innych ludzi. Oceniam ten telefon, z którego na co dzień korzystam, ale zmieniło się, jest lepiej. Ogólnie w tym roku mam wrażenie, że iPhone piętnaście zrobił na mnie takie bardzo pozytywne wrażenie. Mimo tego braku nieszczęsnych stu dwudziestu herców, to jednak piętnastka była na mnie bardzo dobrym telefonem, serio. Bardzo dobrym. Dziękuję, moi drodzy, serdecznie za obejrzenie materiału do końca. Ja miłego, spokojnego dnia Wam życzę, popołudnia, wieczoru. Część ludzi zawsze mówi, ej, a ja to oglądam w nocy. To nocy również życzę. See ya!